Kobietki 10 minutek Sinsaya i zaczynamy takim pięknym różowym sweterkiem. Taki półgolfik, no nie? 39,99. Ładny róż, zobaczcie. Prążek. Aha, i one są jeszcze takie pasiaczki. To co, lecimy sobie wieszaczki po kolei. Coś się strzaskało. Ładny rękawek z takim guziczkiem. Bardzo ładny, no nie? Zobaczcie. No. Cena, podałam w końcu 39 zł. I one są jeszcze... Aha, tu jest guziczek, ewentualnie na rękawku. No to chyba ten na rękawku fajniejszy, co? Czy tu fajniejszy? Który fajniejszy? Też 39 zł. Jak to z tyłu wygląda? Tak po prostu, ale ładny kolor. Bardzo ładny. Troszeczkę ciemniejszy. O, taka różnica. Głośno gra muzyka, ale może będzie mnie trochę słychać. Ale teraz pasiaczków, co? W Sinsayu bardzo dużo. Też 39, tak, 39. To jest akurat XS-eczka. Brązowy pasiaczek, o, ten mi się podoba. I to jest XL-eczka, patrzcie jakie porównanie. O, w ogóle na stronie Sinsay można sobie podejrzeć, jak to wymiarowo wygląda. No, taki standard ta XL-ka, nie? Ok, lecimy dalej. Sweterki, te rozpinane pokazywałam, ale jakiś zieleniaczek, jakaś nowość tutaj wjechała, 39 zł. Bardzo ładna, żywa zieleń. Nie wiem, czy kamera to oddaje. Co myślicie? Tutaj te guziczki, jeszcze białe i tylko białe, czyli mamy dwa kolorki. Jeszcze taki, ale guziczek u góry i czarna. Dobra, lecę dalej, leć babo dalej. Ładny sweterek, zobaczcie, w taki warkocze, bardzo ładny. 39 zł. Nie, 49. Są jeszcze jakieś inne kolorki? Nie, nie ma. To co, lecimy w prawo, w lewo? Dobra, lecimy w prawo. Tutaj jakiś szary. 59. Ten jest w rozmiarze L. Ale jeszcze jest taki brudny róż. O. Czyli mamy dwa kolorki. Tutaj, och, jaki ładny jest ten róż. Nie lubię takich materiałów, ale kolory petarda, patrzcie.
Róż świetny, czekajcie, jeszcze raz najadę na ten róż, tylko odwieszę ten niebieski. O, ale ładniutki. To ma takie fajne rozcięcie. Co myślicie? I kochani, subskrybujemy, zbliżamy się do 50 tysięcy subskrypcji. O, jeszcze taki kolorek. I tam jeszcze jeden, dobra, już wyciągam. Na 50 tysięcy subskrypcji szukuję coś ekstra, także kto nie subskrybuje, wciskajcie ten dzwoneczek, za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. Ta jest w rozmiarze M. Jeszcze taki jaśniutki. Ale kolorków, co? O, tutaj jakiś króciutki już widzę. O, gdzie tam, babo? Gdzieś zaleciała, czekajcie, bo <laughs> nie mogę odwiesić. Tu jest w ogóle dział dla domu, ale to dla domu sobie przyjdziemy kiedy indziej, co? Póki co lecimy z ciuszkami. Taki zwyklaczek, sweterek. Fajne były w H&M-ie, przegląd na kanale z takimi pufkami, naprawdę. Warte. Tylko chyba 107, trochę drogo, ale warto, żeby oko zawiesić. 39 zł. Ja kocham Sinsay za tę cenę. Tutaj dalej jakiś a, takie jebotko, patrzcie. Co prawda gryzące jak dla mnie, ale nawet nieźle się prezentuje. 69 zł. W sensie 70, no nie? To jest akurat w rozmiarze XS, ale może wyciągnę taką XL-eczkę. Jest tutaj może? SK, XSK. O matko, jakie to malutkie wszystko. SK, dobra, te wielkie już poszły, wyszły w sensie, tak. O, same S-eczki. I XS-eczki, no trudno. No to wam nie pokażę, nie? Ale ewentualnie jak któraś nosi taki rozmiar, no to patrzcie. Ale to jest nawet duże, tak mi się wydaje. Tam byłam. Te czarne jeszcze są w takim kolorze. Krótkie sweterki. To jest taka malinka. 39,99, XS-eczka, tutaj L-eczka. O. To ostatnio pokazywałam. To jak już najechałam, tylko przypomnę cenę. 69 i to też pokazywałam. 59. To idę dalej. Ten warkocz mi się podoba. Ładny jesteś warkocz. Ładny, ładny, ładny. Dalej sweterki 39,99. Och, podoba mi się ten sweterek. Jest tu gdzieś lusterko? Jest tam, o jak daleko. Dobra, chodźcie, dostawię sobie, co? Co to tak daleko to lusterko? O. No i? Lubię takie, ale w ogóle zobaczcie, mam nitek na sobie. Czemu mam? Jejku. <laughs> Ładny ten kolor. Nawet mi jest ładnie.
Co myślicie? Dobra, chyba sobie go zabiorę. To też z tych takich gryzących, ale on jest taki mniej gryzący, tak mi się wydaje, że będzie mniej gryzł. Jest jeszcze w takim kolorze, już wam pokazuję. 59 zł. No, podoba mi się. Tylko jaki ja bym musiała mieć rozmiar? No nie wiem, dobra, muszę do przymierzalni chyba zabrać. Jeszcze jest coś takiego, zaraz się zastanowię. Póki co przegląd, babo, przegląd. Dobra, ja się teraz naoglądam tych ciuszków w tym Sinsayu, jejku. <laughs> Wszystko bym wykupiła. 39 zł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby te przeglądy były codziennie. Codziennie mi się coś podoba. Ale nie no, oczywiście rozsądek trzeba włączyć. Ja dużo nie kupuję. Na szczęście. No coś mi się musi mocno spodobać, ale też tak często nie chodziłam po tych odzieżówkach, a teraz ja tak będę codziennie, to ja nie wiem, babeczki, jak to będzie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. 59 zł. Taki pasiaczek z takim golfikiem. O. I aha, tutaj po prostu taki typowy golf. 59. Gdzie to jest? 59,99. Ja lecę szybko, żeby jak najwięcej pokazać, nie? Także teraz codziennie przeglądy z Sinsay na kanale, także zapraszam dziewczyny, jak lubicie ten sklep. Też niezły ten golfik. Emeczka, duża, nie? No, duża. Gdzie lecimy? Tam? Nie, tam byłam ostatnio. Czekajcie, zastanowię się. Dobra, idziemy tutaj. Jakaś koszuleczka, 29,99. Taki zwyklaczek, łopanie, jaki bucik, jaki obcas fajny, co? A teraz Sinsay ma fajnego buta. O, tam jest widać? Tam, tam, tam. Pokazywałam w poprzednim przeglądzie, możecie sobie wrócić do niego. Taka skarpeta, ale świetny obcas. Ładny kolor tych gaci z takim guziczkiem. A gdzie tu jest cena? 49 zł. Ale głośna muzyka gra, no. Tutaj te spodnie, ale to pokazywałam. Dobra, pomijam to, co oglądaliśmy już, to pomijam. 49 zł taka bluza. Spodnie w pipetkę, pepitkę, jak to się mówi? Pepitka? <laughs> Zawsze mam problem. 49 zł. Takie leginsy, nie? Okej. Jakiś groszek. Ładny kolorek. Bardzo ładny. Dostawiłabym, ale to lustro jest z drugiej strony. Nie chce mi się tam lecieć. A fajna jest. Dobra, chodźcie jeszcze. Przejdziemy, co? Tak teraz się babo nalatasz przed to lustro. A się okaże, że lustro tam drugie. Nie, no to jest chyba tylko jedno. Nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, bo pani.
Podoba mi się. Widziałam też taką ostatnio w Sinsayu wczoraj, tak, taką kieckę z takimi większymi ciapami. Dostawiałam ją i powiem Wam, mocno o niej myślę, bo później oglądałam ten przegląd w domu i mi się podoba. Jak będzie ta kiecka tutaj, to Wam pokażę. O, jest chyba nawet, tak? Czy nie? Tu jest wieszak z kieckami. Są te kiecki? Nie ma. W tamtym Sinsayu były. No szkoda, pokazałabym Wam. Idę dalej. Dobra, było tu, to jeszcze idziemy tu i tutaj jeszcze tu i tu. <laughs> Mam, bo już się zagadała. I kończymy, co? Takie szybkie 10 minutek. 49 zł. I tutaj taka koszuleczka z diamentem. Widziałam biało ostatnio, pokazywałam w Sinsayu, a tutaj taki, o, fajny kolorek. Też mi się podoba, też bym dostawiła. Ale dobra, że mi się nie chce lecieć. Poza tym, jak zdejmę, to nie odwieszę. Obok jeszcze jakiś plecaczek, taki zwyklaczek. 59 zł. O, no dobra. I pasiaczek. Wszystko na nowej kolekcji, o, żeby nie było. 39,99. O, i tutaj ten kotek. On ostatnio pokazywała mi, jak były złożone, nie? No to po rozłożeniu nawet fajnie to wygląda. O, to są w ogóle różne te koszuleczki. 25 zł z końcówką. Tutaj biżu, ale nie chcę biżu. Biżu zrobimy osobno. Idę jeszcze, bo może pokażę Wam tą kieckę. Nie, nie ma tej kiecki. Ale takie spódnice wjechały, patrzcie. O ja, jaka spódnica. Ja pokazywałam je. Dobra, pokazywałam, ale one są też świetne. 69 zł. Takie minióweczki. I ach, i te kamizelki. O, w ogóle jakaś promka jest. Minus 50% na drugą sztukę z damskiej kolekcji jeansowej, spodnie, katany, spódnice, sukienki, kamizelki. Promocja obowiązuje w dniach od 7 do 20 września, także tylko na produkty nieprzecenione. Także no, dziewczyny. Patrzcie, jeszcze promka. Fajna, co? To jaki błysk. W ogóle jestem ciekawa kapeluszy z takim właśnie, z takim brylantem. Gdzieś tam widziałam, że Sinsay ma, także no tak sobie będziemy lecieć codziennie do przodu, do przodu, aż w końcu dotrzemy do tych kapeluszy. Fajne to jest, co? Tutaj wszystko pokazywałam. No to idę, co? Idź, babo. Dobra, dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Dobra, tak jeszcze chodzę, bo powiem wam, szukam tej kiecki, ale jednak muszę się wybrać do tamtego Sinsaya, bo tu nie widzę. Nie mam, babo, nie ma. Jeszcze jest szansa, że tam będą. Nie ma. Ale te pokazywałam ostatnio, jeszcze tutaj w tym Sinsayu są w takim kolorze. 39 zł. Tu ten piękna czerwień, ten piękna czerwień tego golfika, dostawiałam go. Bardzo ładnie się prezentuje. Ale potrzebuję jeszcze jakiegoś manekina na miniaturkę. Gdzie to jest jakiś manekin? Jest manekin i powiem Wam jeszcze tutaj dziewczyny dołożyły Ach, jaki spodzień. Jaki kolorek. Także nie ma tego złego, że szukałam babo miniaturki, bo trafiłam na fajny gać. 69 zł. Czekajcie, ładnie odwiesimy. O, dobra, siedzi. Pokazywałam czarny ostatnio, nie? To teraz jeszcze taki kolor. To są te woskowane, nie? I nowa marynara. O, ja jaka stylowa, czekajcie, pokażę wam. No, no, no. Co myślicie? To jest ta marynara. Pokaż się. Nie wiem, czy jej pokazywałam, może i tak. Ale w tym zestawieniu na manekinie wygląda nieźle. Czekajcie, odjadę trochę. O. No i? Dobra. Jeszcze coś fajnego wyczaiłam. Co to jest? Gumeczki takie, patrzcie. Jakie to ładne. Ewentualnie takie. Dobra, idź babo, idę, cześć.